Yo, osoby. Chyba wystraszyłem mojego kota. Witajcie w kolejnym odcinku Let's Play Gothic 2 Velaya, historia wojowniczki Soy Girl Challenge. Challenge, w którym nasza droga wojowniczka weganka stara się nie atakować nikogo i nie zabijać oczywiście, jeżeli tylko ta osoba albo stworzenie nie zaatakuje jej pierwszy, jak również nie jada mięsa ani produktów odzwierzęcych. To jest naprawdę długi wstęp. Z tej strony lagun, ale to już przecież wiecie, jeżeli tylko umiecie czytać i widzieliście nazwę mojego kanału. Pozdrawiam wszystkich stałych oglądaczy, oglądaczki i osoby oglądające. Nie wiem, czy jest was aż tak dużo, że potrzebuję wszystkich trzech form używać, no ale pozdrawiam tak czy siak. Pamiętacie, w ostatnim odcinku udało nam się rozwalić większą część sekty Beliara, ale jest jeszcze kilka niedobitków, które cóż, no, trzeba dobić, niestety, jeżeli chcemy kontynuować ten quest główny. Odwal się, zostaw mnie w spokoju. No, dziękuję. I tymi niedobitkami dzisiaj się zajmiemy. Zobaczymy, jak długo nam to zejdzie. Jeżeli nie zejdzie zbyt długo, to na pewno zajmiemy się jeszcze przy okazji czymś innym. A jak na razie jedziemy. Dobra, bo to zajmie trochę czasu. To sobie szanujmy sobie. Zębate ziele. Biegniemy. Tu jest was tylko dwóch. Sobie z wami poradzę. Ale jest ten trzeci gnojek, który mi ostatnim czasem napsuł troszeczkę krwi. Więc sobie troszeczkę, prawda, no. Żeby nie trzeba było ciągle wczytywać i tak dalej, to sobie zapiszemy jak już tutaj przed nim. O, na przykład za tym drzewkiem, proszę bardzo. Cyk. I cyk. I jedziemy z fajansem. Nie będzie nam tutaj szmaciarz wbijał bełtów w brzuch.
Doigrałeś się.
No, próbuj do mnie strzelić przez skałę, cwaniaku, no. No. No chodź tu, no. O, zgliczował się, świetnie. Super. O nie, ja nie mam strzału. Cholera. Jezus. A! Mój telefon mnie przestraszył.
To już koniec, śmieciu.
Sam jesteś śmieciu. Dobra.
Doigrałeś się.
Czemu zadaję jakiś damage? Tak, dostaję damage. Dobra. Chodź. Chodź, ale... Prawie zginąłem.
Stój, śmieciu!
Nie mów do mnie tak brzydko. Okej, to teraz jakoś tak tu zrzucić stąd.
To już koniec, śmieciu.
Zamiast tego to on nas rzucił. Mamy niepamięć. To nam wiele nie pomoże. Świętą strzałę też mamy. Ona zadaje dużo damage'a. Okej. Spróbujmy świętą strzałę, ale najpierw sobie odnówmy całą manę. 20. Czyli nam starczy, no, na wszystkie 4. Okej. To cyk, jedziemy w gadzinę.
Doigrałeś się.
Czemu mnie misgenderujesz? Jestem piękną kobietą. Proszę mnie traktować jak kobietę, którą jestem. Ali, to naprawdę nie jest moment. Ali? Ali, idź sobie. Ali? No i super.
To już koniec, śmieciu.
Ali to jest naprawdę Życie z kotami to jest zawsze przygoda, muszę wam powiedzieć. Okej. Trafimy stąd?
Doigrałeś się.
Trafiliśmy. Okej, dobrze. Cyk. I 4.
To już koniec, śmieciu.
Fa. Okej, ale był postęp, było lepiej. Dobrze. Świetnie, świetnie, super. Fiu. Dobrze. Okej. No, ale nie mam pomysłu, co dalej. Ma ktoś jakieś pomysły, co dalej? Mogłem z tego nagrywać live'a.
To już koniec, śmieciu.
Koleś jest przynajmniej, dostał damage, nie? Moment. Coś tu jest zgliczowany. Ha, ha, ha. Mam kuszę! OMG, mam kuszę! I 45 bełtów. I mam dosyć siły, żeby z niej korzystać. Czemu ja nie użyłam kuszy do teraz? 3. 4. Giń. Cyk. Cyk. Z takiej odległości to już nie mogę nie trafić. Pewno stracę wszystkie, a przynajmniej większość swoich bełtów, ale on na pewno powinien mieć jeszcze przy sobie jakieś. Więc powinno starczyć na tego ostatniego frajera. A ty se dalej biegnij w ścianę. Mnie to nie rusza. Cyk. Cyk. What, już? No dobra. Trochę zmarnowałem tych bełtów, ale trudno. O nie, poważnie? Myślałem, że on się odgliczuje, jak go walnę. Zamiast tego po prostu biegnie w ścianę. No dobra, trudno. Cyk. Cyk, bełt. Powiedz, że masz... Uff, dobrze. 44 bełty. Fiu. Ile mam siły? Za mało. Ha, ale mam dosyć siły, żeby posługiwać się kuszą zamiast jakimś fajansowym łukiem, która to zadaje o połowę więcej damage'a niż wcześniejszy łuk. Ha, ha, ha. Ha, ha. Dobra, więc...
W sumie nie wiem, czemu nie sprowadziłem go. A czekaj, wiem, czemu go nie sprowadziłem do trolla, bo on by do mnie strzelał z kuszy. Dobra, więc zrobimy teraz tak. Zostało nam dwóch kolesi. Jednego ściągniemy do trolla, a drugim się zajmiemy tutaj, bo wygląda na cieniasa. Z cieniasem sobie poradzimy. To jest fajne, że też nie trzeba ich dobijać, bo oni działają jak bandyci. Także są automatycznie traktowani jak wrogowie. Okej. Cyk.
Teraz.
O nie, ale ich dwóch atakuje naraz. No dobra, to biegniemy z dwoma do trolla.
Jeszcze cię dorwę! Stój, śmieciu!
No chodźcie, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Jeszcze cię dorwę!
O nie, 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 nie. Okej, wiesz co, ścierwojad, przeszkadzasz mi troszkę. Bo nie będę zapisywać. To jest uzasadnione, bo on próbował mnie atakować już wcześniej. Tak więc czuję się usprawiedliwiona. Aha. Taunt.
Stój, śmieciu!
No, biegaj, no. No, co chcesz, mała? Aha. Czemu po mnie łazisz? Czemu po mnie łazisz w takim momencie? Aha. To mi niewiele mówi, muszę się zmartwić. Słodziaku. Ty, bo mi się powoli odnawia HP.
Stój, śmieciu!
Pysiek, Pysiek, to nie jest czas na miziańsko. Dobra, jedną ręką mogę, bo drugą uciekam, ale zaraz potem możesz masz sobie iść, słyszysz? Słyszysz? Bo mi...
Stój, śmieciu!
To jest bardzo ważna walka. Mój kot na mnie usiadł. Sonia na mnie usiadła w środku let's playa.
Okej, to teraz... Tak, mam brudną rękę? Trzeba mi umyć rękę? Mhm.
Stój, śmieciu! Znowu jedna
O cholera jasna!
bestia.
Zabił trolla. O, uff, przynajmniej nie ma teraz aż tyle HP. Czemu nagle jest biały? Był czarny.
Stój, śmieciu! To już koniec.
Au!
To już koniec, śmieciu.
Młoda!
To już koniec, śmieciu.
Auć. To on miał spaść i się zabić, a nie ja. Okej, muszę go sprowadzić gdzieś indziej. Tylko gdzie? Do goblinów? Może do goblinów.
To już koniec, śmieciu. Złoto? Zaopiekuję się nim. Znowu jedna z tych głupich bestii.
Ciekawe, jak ja sobie poradzić z tymi.
To już koniec, śmieciu.
Co ja mam zrobić z facetem, który potrafi zabić trolla? Wiem, sprowadzę go do jaskini.
Stój, śmieciu! Stój, śmieciu!
Bijcie go, no. Bijcie go. Okej, zapiszmy. Bo albo on załatwi gobliny, albo gobliny załatwią jego. Tak czy siak dobrze. Okej. Ale zadałem mu jakiś damage, to jest ważne. Dobra, chodź tu. Z cieniostworem sobie nie dasz rady, cwaniaczku. Tak myślę. Moment, moment, on to nie tutaj.
Stój, śmieciu!
Aha, dance my little puppets. Okej, hop. Hop. Dwa szybkie grzdyle. Zlutujemy Hokurna i wracamy do Łysola. Już załatwimy Łysola. Co mu się stało? Gdzie on jest? Okej, nieważne. I... O! Ciemny grzybek. Cyk.
Ty sobie nie przeszkadzaj, panie orku. Stawimy cię tutaj w spokoju. Ty mi nie będziesz wadzić, ja nie będę wadzić tobie, wszyscy szczęśliwi. Tymczasem musimy dokończyć to, co zaczęliśmy. A po drodze jeszcze sobie zlutujemy wszystko, co nam Hokon bardzo uprzejmie pozabijał po drodze. Inaczej się zmarnuje, czyż nie? Mam nadzieję, że ten troll tam leży martwy cały czas, a nie zniknął, bo jak zniknął, to trochę słabo. Żaden potwór nie gnije tak szybko, prawda? Prawda? No cholera jasna, no. Miała być skóra z trolla, no nic. Skórzany mieszek. Zwój. Długi miecz. Mogę podnieść długi miecz? Nie. No, ale można go potem sprzedać na przykład. Miecz dwuręczny paladyna. Długi miecz jest jednoręczny. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Cholera, stopy drwala. Czy coś jeszcze? O, mikstura. Proszę bardzo, mikstura. Dobra, super. Udało nam się. Smoczy korzeń. Jak najbardziej, czemu nie? Udało nam się. Pokonaliśmy w zasadzie kultystów. Znaczy został nam tam jeszcze jeden, ale to on już będzie formalność. Naszym finałowym bossem będzie Łysol. Ha, ha, ha. Udało się. Cyk. Nie chcę plunder.
Nichts zu plündern.
To sobie weźmiemy sierp. Plunder. I jedziemy do miasta. Tak. Do miasta portowego. Najpierw grzecznie poprosimy Mixira, żeby nas uleczył. A jak już nas uleczy, to pogadamy sobie z Lordem André. W naszym wielkim sukcesie.
Nie trzeba mi więcej.
Cześć, Mixir. Moje wyrazy szacunku, kapłanie Adanosa. Możesz mnie uzdrowić? Ale rzeczywiście, Adanosie pobłogosław to ciało, uwolnij od ran i pokrzep swoją mocą. Mogę nabyć swoje magów wody? Właściwie handlem zajmuje się u nas Kronos, ale został mi kilka zwojów oraz parę innych rzeczy. Rozejrzyj się. Rozejrzyj się. No, rozglądam się. W zasadzie to ja chcę sprzedawać rzeczy. Trzymaj to. To trzymaj i to też. Płaszcz bandy to sobie zostawię, ale pałkę z kolcami tak, jak najbardziej. Jedną taką też. Kilo się może do czegoś przydać, ale sierp. Można też sprzedać jedną kuszę, bo nam nie będzie potrzebna. Ten łuk tutaj też już nie będzie potrzebny. No i to chyba na razie tyle. Twórzmy sobie w końcu mieszek. 25 sztuk złota. No, bywało lepiej. No, o, 46. Tutaj lepiej. 25 sztuk złota jest w mieszku. A, okej. Dobra, teraz mogę wyciągnąć?
Hey, das macht Spaß.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Cool, okej.
Przecież nie mogę mu pomagać.
Mam mieszek do wkładania tam monet.
Nie może tak dalej być.
Bardzo praktyczna rzecz.
Sam by na to nie wpadł.
Mówią to i owo.
Co tam, Kitku, wygodnie ci?
Przecież
Pewnie, że tak. Moje kolana są najlepsze.
nie mam czasu na takie rzeczy.
Nikt mi o tym nie mówił.
A pewnie, że tak.
Innos każe sprawiedliwość.
Moje wyrazy szacunku, lordzie. Pilotki były prawdziwe, odszczepieńcy zabili niewinną osobę. Poza tym zamierzali wnieść główną świątynię Beliara na Khorinis. Posłałem tych ponurych odszczepieńców do ich jeszcze bardziej ponurego boga. Naprawdę się przedarłaś? Jak ci się to udało? Próbowałem odwieść ich od tego drogą dyplomatyczną, skoro jednak to nie przyniosło skutku, chwyciłem za broń. Wprawdzie nie powinien się używać siły do krzewienia sprawiedliwości, ale czasem nie ma innego wyjścia. W każdym razie pokonałem ich. Czy jednym słowem dałaś im odczuć gniew Innosa? Niech będzie pochwalony. Każdy bogowy mieszkaniec Khorinis będzie tobie bardzo wdzięczny. No wolałem bardziej wymierną nagrodę. Ach, nagroda! A czy nie zniszczyłaś także świątynię Mrocznego Boga? Zniszczenie symboli jest bardzo ważne. Nie. Będę wykonaj swoje zadanie do końca, a przy okazji nakładam na siebie obowiązek zniszczenia wszystkich obliczek Beliara. Tylko spotkasz. Magowie ognia napisali mi moment.
Bogowie odkryli, że łącznie z nich jest 5 kapliczek. Do ich zniszczenia będzie potrzeba świętej broni. I wtedy dostanę moją pragnioną nagrodę? Dokładnie. Wtedy cię wynagrodzę. Chciałem ci jeszcze przekazać, że najwyższy kapłan Beliara zdradził mi, że niedaleko w lesie stacjonują siły zbrojne orków i jaszczuroczłowieków, gotowe do ataku na miasto. Zawsze doceniam wykazywanie inicjatywy przez moich podwładnych. Sugeruję, że także tą sprawą mam się zająć? Szybka zdolność pojmowania nie zaszkodziła jeszcze nikomu. Myślcie o waszej nagrodzie, oczywiście o waszych obowiązkach wobec korony i kościoła Innosa. Oczywiście. A jeśli powiem jeszcze, że ludzie będą zamierzają zbudować sieć szpiegowską, to będzie musiała być naprawdę głupia. Mówię sieć szpiegowska, a więc nie padła ona wraz z śmiercią dowódców, więc będzie musiała się zająć także tą sprawą. Ja mam dorwać szpiegów, przecież nie będą biegać po ulicy i wykrzykiwać swoich zamiarów. Oczywiście, że nie. Ale pomów o tym z Wulfgarem, on zna się na takich sprawach. Z waszym pozwoleniem, mój lordzie. Więc mamy tutaj ostrą... O, czekaj. To bardzo odważne z twojej strony walczyć z orkami. Doceniam twoją determinację. Po prostu świetnie. Twoje docenianie mnie niczym rzeczy lepszymi. Powiedz mi lepiej, jak walczysz z tymi bydlakami. Tuż powinnaś dużo trenować. Sieściuchy nie są łatwym przeciwnikiem. Powiedziałeś mi niczego, czego już nie wiem. Cóż, muszę iść. Jeśli nie wrócę, wybudujcie mi pomnik. Czekaj, przypomniałem sobie, że mogę dać ci jedną albo kilka rad. Jeśli myślisz, że jest naprawdę dobra, zatem przyjdź jeszcze raz do mnie. Mam kilka trików do walki z orkami w rękawie. Myślę, że jest dość dobra, żebym zmierzył się z orkami. Dobrze, jeśli naprawdę wierzysz to w pełnym przekonaniem, to ja także ci wierzę. Chcesz teraz pokazać swoje triki z żelaznego rękawa? Jeszcze nie. Wyślę ci na bitwę przeciwko, pomijając paladynów oczywiście, najlepszym, najcięższym bydlakom na ziemi, dopóki będzie miała przerobioną szatę jako zbroję. Zobacz sobie lepszą zbroję. Rozumiem. A teraz zanim spytam się o pancerz paladyna, to lepiej przemilczę. Mądre dziecko. Nie patronizuj mnie. Pokaż mi tę zbroję. Tak, pokaż mi zbroję. Masz, ty lubisz Innosa, nie? To trzymaj, masz posążek. Dobra, to chyba na razie tyle. Do zobaczenia. No dobra, to sobie pogadamy z Wulfgarem w takim razie. I chyba na dzisiaj zakończymy.
Powinien być mądrzejszy.
Już jak słyszeliście, moja kotka jest bardzo wokalna i awanturuje się, co prawda nie znaczy, że jest głodna.
Mnie to już nic nie dziwi. Żadna wielka sprawa. Nie chcę tego słuchać.
Trzeba ją będzie nakarmić. Cyk. No i pięknie. Jesteśmy na dole. Nie trzeba było chodzić naokoło.
O jakich rzeczach możesz mi opowiedzieć?
Opowiedzieć o takich rzeczach.
Jakie rzeczy?
Niczego jej już nie powiem.
Cóż to za rzeczy?
A będzie jeszcze gorzej.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkimi.
Nie mów.
Nikt nie chce tego słyszeć.
Wulfgar.
To się nigdy nie zmieni.
Przystojniaku, chodź tu. Dzień dobry. Czy mogę poprosić o małą przysługę? Dobrze, ale ostrzegam cię. Jestem wdzięczny z powodu tej nieszczęsnej historii z obrazem, jednak nie przesadzaj. To życzenie jest wielkie i praktycznie pomagasz sam sobie. Głosuj w nadchodzących wyborach do rady na Hannę. Ona bardzo lubi facetów w mundurze. Znam Hannę. Powiedzieć bardzo niezwykłe, że kobieta chce być w radzie, jednak Hanna ma do tego głowę. Lepiej niż pewien mężczyzna, którego znam na tym stanowisku. Przekażę jej, że można mnie liczyć. Przysyła mnie Lord André. Powiedział mi, iż wiesz coś na temat demaskowania szpiegów. Demaskowanie szpiegów? Czego od nich chcesz? Ja jestem jednym z nich. Wybacz, taki mały żarcik. No dobrze, a teraz powiedz mi, co wiesz. W porządku. Zazwyczaj, aby wniknąć w szpiegowską siatkę, staramy się włączyć w nią naszego człowieka. Próbują poznać członków danej organizacji i zdobyć ich zaufanie. W zależności od zręczności agenta prędzej czy później zostaje przyjęty w ich szeregi. To wszystko wymaga jednak dużo cierpliwości i opanowania nerwów. Nie ma na to czasu, nie ma jakiegoś szybszego sposobu? Tobie zawsze spieszno, co? W twoim miejscu poszukam jaskini przed miastem. Tam jako szpieg założę moją główną kwaterę. Dzięki za wskazówki. Do zobaczenia. Dobra, w takim razie idziemy za miasto, poszukać sobie szpiegów. Ale to już w następnym odcinku. Dzięki, że wpadliście, moi drodzy. Fajnie, że jesteście. Lajkujcie i subskrybujcie. Zostawcie swój ślad w komentarzach, jak macie chwilę. Śledźcie mnie na Twitterze, jeżeli macie. No i wiecie. Pa, pa.